W naszej tradycji zawsze upamiętniamy takie wydarzenia. Czy to jest trzeciego maja, święto Konstytucji trzeciego maja, czy święto rocznicy odzyskania niepodległości. Dzisiaj głos oddajemy klasie pierwszej. Kiedy pomyślę o klasie drugiej i trzeciej, to rok czy dwa lata temu niektórzy z Was byli w tym miejscu. Wesprzyjcie ich mentalnie, wysyłajcie dobre myśli, żeby dobrze poszło, uśmiechajcie się i przede wszystkim posłuchajcie.
Szanowna dyrekcjo, drogi zarządzie oraz drodzy uczniowie. Chcielibyśmy Was powitać na Akademii z okazji Święta Odzyskania przez Polskę Niepodległości. Aby należycie uczcić pamięć o tym święcie, chcielibyśmy poprosić Was o powstanie. Całość baczność do hymnu.
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem.
Po hymnie spocznij, można usiąść.
Zanim nadszedł upragniony dla Polaków. Zanim nadszedł upragniony dla Polaków Dzień Niepodległości. dwunastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku kraj nasz znajdował się sto dwadzieścia trzy lata pod zaborami rosyjskim, pruskim i austriackim. Przez tyle lat zaborcy próbowali narzucić Polakom swoją kulturę, język, obyczaje, religię. Ale dzięki patriotycznemu sercu naszych pradziadków najcenniejsze wartości zostały uratowane.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. O wojach Mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawianych. Niech niesie twoja opowieść wiatr halny i morskie szkwały. Matczynej ucz nas miłości, jak ojciec w życie wprowadzaj. Nie żałuj we-, wewnętrznej troski, za trudy szczodrze nagradzaj. Biel śniegu i żar czerwieni, i orły dumne piastowskie, to wieczne symbole tej ziemi, najbliższej sercu, bo polskiej. Wytłumacz nam jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandarów. Niech ludzie żyją tu dumnie, że taki wydał ich naród.
Być Polakiem, romantykiem, to nie tylko marzyć o wolnej Polsce. Wówczas to znaczyło walczyć o nią, a często i oddać życie. I szli młodzi chłopcy na śmierć dla nas, byśmy mieli dzisiaj wolny i własny kraj. Tysiące Polaków, często kilkunastoletnich chłopców, ginęło na obcych, na obcych ziemiach w legionach polskich, służąc Napoleonowi. On to w tysiąc osiemset siódmym roku utworzył Księstwo Warszawskie, ale to nie była nasza wolna ojczyzna.
Potem nastąpiły dalsze powstania, listopadowe i styczniowe, które zakończyły się klęską. Polacy zrozumieli, że są zbyt słabi, a zaborcy zbyt silni.
Trzeba czekać, ale jak, jeśli czekać, to pozytywnie, być poddanym, ale mieć honor, chodzić do niemieckiej szkoły, ale w domu uczyć się języka polskiego i polskiej historii, a historię Polska miała piękną. Pozytywny Polak to taki, który dobrze wykonał swoją pracę, dużo od siebie wymagał, był uczciwy.
To rodzic, który był przykładem dla swoich dzieci.
To nauczyciel, który uczył polskiego mimo zakazów zaborców.
To żołnierz, który musiał walczyć w armii carskiej, ale pamiętał, że jest Polakiem.
Ale pamiętał, że jest Polakiem.
To wszystko było dla nich wówczas skarbem narodowym. Polacy wtedy byli biedni, nie mieli wolnego kraju, ale mieli polską kulturę. To dzięki niej wytrzymali lata niewoli. Wykreślona z mapy Europy, istniała. W okresie zaborów Polacy, dążąc do odzyskania niepodległości ojczyzny, organizowali między innymi powstania narodowo-wyzwoleńcze, zakładali tajne związki i organizacje, prowadzili walkę w dziedzinie oświaty i kultury. Przeciwstawiano się skutecznie wynarodowieniu, zakazowi używania języka polskiego, rugowaniu narodowego języka z kościołów. Domy i rodziny były szczególnymi stróżami polskości. Dbano, by dzieci mówiły po polsku, by znały polskie obyczaje. Wychowywano je w duchu patriotyzmu i szacunku dla przeszłości.
Prześladowani, skazani na tułaczkę Polacy nie tracili ducha. Wierzyli, że Polska odzyska niepodległość. Wiedzieli, że ojczyzna w sercach się zaczyna, że naród przetrwa.
Na krwawy, matko, idę bój, żołnierska trąbka woła. Żołnierski szary na mnie strój, lecz w ręku miecza mioła. Na polach legł śnieg błękitnie, lecz w duszy sad wiosenny kwitnie. Gdybym wrócił, matko, dzień ten będzie dniem wesela. Zapukam cicho w twoją sień, w majowe strojną ziela. Do stóp przypadnę twych i złożę starganą z szyi mej obrożę. Gdybym nie wrócił, matko, wyraz ten, co z pacierzem uczyłaś, wspomnij i pomyśl, żem legł żołnierzem. A nade mną już kochanka sława.
Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy.
Kiedy jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku wybuchła wojna pomiędzy Rosją a Niemcami i Austrią. W sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi godzina wyzwolenia. Trzy państwa zaborcze rozpoczęły między sobą wojnę. Polacy musieli walczyć w szeregach wrogich armii. Ci, którzy żyli w zaborze rosyjskim, walczyli po stronie Rosji. Ci z zaborów niemieckiego i austriackiego po stronie przeciwnej. Polacy odziani w mundury, mundury wrogich armii zmuszeni byli wzajemnie strzelać do siebie.
Podzielił nas, mój bracie, wylos i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, słuchani w armat huk. Stoimy na wprost siebie. Ja wróg twój, ty mój wróg. Las płacze, ziemia płacze. Cały świat w ogniu drży. W dwóch wrogich sobie szańcach stoimy. Ja i ty.
Szli na wojnę, wierząc, że spełnią się ich marzenia. Polacy chcieli mieć ojczyznę niepodległą, tylko nie bardzo wiedzieli, jak uzyskać tę wolność. W dodatku byli rozbici na partie i stronnictwa różniące się poglądami. Dążyli też odmiennymi drogami do niepodległości. Dzieło wielu patriotów, a wśród nich politycy i wojskowi.
Wojciech Korfanty.
Józef Piłsudski.
Wincenty Witos. Ignacy Daszyński.
Roman Dmowski.
Ignacy Paderewski.
Kazimierz Sosnkowski.
Józef Haller.
Edward Rydz Śmigły.
Dziś, w dniu, w dniu rocznicy odzyskania niepodległości, warto zwrócić się wdzięczną myślą ku naszym dziadkom i pradziadkom. Wspomnieć, jak z patriotyzmu i entuzjazmu, z walki i idei wyłoniła się Polska. Naczelnikiem Polski został lubiany wówczas przez Polaków dowódca Legionów Polskich z okresu pierwszej wojny światowej, Józef Piłsudski, któremu jedenastego listopada rząd zwany Radą Regencyjną powierzył władzę.
Pytasz się, co to Polska?
To niebieskookie niezapominajki w rowie, to woda stojąca na łąkach. Kiedy nagle las zaszumi, mowę polską gdy zrozumiesz, to jest Polska. Gdy zobaczysz gdzieś topole, królujące ponad polem, to jest Polska.
Gdy zobaczysz pływę wrzosy, rozbłyskane w kroplach rosy, to jest Polska. Kiedy drogim jest ci w życiu żyto srebrne przy księżycu, to jest Polska. Widzisz biały krzyż wycięty, hełm i pod nim piasek święty, to jest Polska.
Ojczyzna, zwykłe słowo, a tyle znaczy. Ojczyzna, piękne słowo, jak je tłumaczyć? Ojczyzna to jabłonie kwiatami obsypane, i modre chabry w zbożu, i jasny śpiew skowronka, i srebrnołuskie fale odrzańskie i wiślane, skalista grań tatrzańska i mazowiecka łąka.
Ojczyzna to wsie, przepraszam. Ojczyzna to wsie, miasta, ulice i stadiony, i wszystkie polskie huty, i wszystkie polskie szkoły. To porty i okręty, i morza brzeg zielony. To zwykły dzień roboczy i święto dzień wesoły. Ojczyzna, zwykłe słowo, czemu tak bliskie?
Zapraszamy jeszcze raz na scenę aktorów. Zapraszamy, bo teraz będą specjalne, wzmocnione brawa. To był, to był ich debiut, więc niezwykle doceniamy. Wiemy, że towarzyszy takim wystawom zawsze niepokój, stres, jakiś lęk przed oceną, przed dziwnymi minami na twarzy, ale bardzo dziękujemy za to, co pokazaliście i pozwoliliście przygotować nas na świąteczne obchody, które każdy już we własnym zakresie w poniedziałek będzie sprawował.